Witam Was w kolejnym odcinku serii Fable, Zapomniane opowieści. W dzisiejszym odcinku, tak jak jest w nazwie, udamy się do domu publicznego. Tak, ale przed pójściem tam przyozdobimy się jakoś, żeby być bardziej atrakcyjnym. Chociaż nie wiem, czy to jest tam akurat potrzebne, ale dajmy sobie takiego ładnego gryfa na pierś, tak, na klatce piersiowej. Dobrze, na łopatce coś damy, tatuaż z Harionu, coś w tym stylu, tam coś tam, coś tam. Ognistej małpy na plecach zostaje. Nie będę samolował nóg i takich tam śmiesznych rzeczy. Co to jest na klatce piersiowej? Nie, to jest lepsze od tego gryfa. Super S. To jest na tym jest Gildia Bohaterów, dobra, niech jest tam. To było chyba na tyle, co chciałem tu kupić. Co to daje? Zmiana charakteru na minus. A to dobrze czy źle, bo małpy... Minus to zdaje się, że jesteśmy trochę bardziej w stronę zła. Czyli nie, czyli podziękuję. To cześć.
You're a real triumph is incredible.
Ale czekaj, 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 jeszcze ty. Bo już zbierałem tu kupców.
And you should see.
Znaczy ich nie zbierałem, po prostu się tak zeszli.
I'm pleased to serve you.
I oczywiście tak, co my tu mamy? Nasze włosy zostają, bo ja lubię, ale kto by nie wziął wąsów mocy, które dodają pewności siebie i rozpraszają mrok, a fryzjer będzie w stanie ci je stworzyć. Wąsy mocy. To jest to.
What a man. Right. We hear the chants of your...
Gdzie jesteśmy? Znajdujemy się przy starożytnym teleporcie. Byłem akurat w drodze i pomyślałem, że zaczepię tych kupców i sprawdzę, co nam sprzedają. Ciebie chyba jeszcze nie zaczepiałem.
I'm pleased to serve you.
Tam bronie, śmieci, graty, podarunki, a kupię sobie podarunki. Nie, nie chcę tych śmieci. A idź pan, nie gadaj do mnie. O, zwierzaczek się pojawił. A co ty robisz na schodach? O, już pewnie niektórzy zauważyli moje nowe zaklęcie. Takie tam przyspieszenie, ale tak naprawdę dzisiaj go nie będę prezentował, ponieważ to nie w tym odcinku miało być, będzie w następnym. Nie martwcie się, tam to omówię. W tym odcinku nie będzie dużo walki, więc nie byłoby to potrzebne. Jeszcze obóz po drodze, ojej, no ale super. Tak, obóz znamy. W sumie tu ktoś sprzedaje chyba coś fajnego.
I'm pleased to serve you.
Co sprzedajesz? Ej, tam będzie jakaś runka, w sensie, o, dokładnie to szukałem.
Right.
We hear the chants of the I'm pleased to serve you.
Ale tu sprzedaje coś o wiele ciekawszego. Coś, co mnie interesuje nad życie. Tak, miksturki many. Nie wiem, tak jakoś z rozpędu biorę. Ej, tym się fajnie handluje. Tym nie. Tym jeszcze lepiej. Tak, pieniądze mi spadają, ale sobie odrobię. O kurczaczki, fajnie się później zjadł. Jestem zły. Idziemy dalej. O, to szumi, ale dobra, jeszcze nie tego wyłączę, bo zaraz i tak będzie coś mnie napadało. No nareszcie jesteśmy na miejscu. Pokonamy te słabe już dla nas stworki. Teraz już schodzą na hita. Ten nie, ten jest twardszy. Ten schodzi na jeden hit w 5 hitach. Znaczy walnąłem go tym razem dwa razy. Ej, no nie skacz. Jest załatwione. No zostaw kupców, oni mi wąsy mocy dali.
That's the way to do it, lad. That's the way to do it, lad.
Teraz ja mam power. Co sprzedajesz?
I'm pleased to serve you.
Co sprzedajesz, człowieczku? Płytówki. Nie potrzebuję płytówek. O, daj to, daj to. No tym razem wszystko będzie drożej.
You won, and you allowed the powerful whisper to be.
O ty?
I think we can do a special offer for you, sir.
O, ten też coś sprzedaje, coś w tym stylu. Ale nie, już dobrze, teraz dobrze wyglądam.
Your is incredible.
To. Master, yeah. A, tu jeszcze była, zdaje się, skrzynka, której wcześniej nie otworzyliśmy, ponieważ była na 15 kluczy, a myśmy tyle nie mieli. Więc nawet nie zaglądałem, ale teraz patrzcie, otworzymy ją. Kusza Arkena. A zobaczmy, czy to jest fajne, czy nie. Broń dystansowa, taka tam kusza jest. Ja przez cały czas chodziłem z tym głupim łukiem, jak kupiłem sobie taki zarąbisty. No jestem mistrzem po prostu, super. Ulepszymy to jeszcze <clears throat> na moc srebra, bo lubię moc srebra. Ja... Bez sens. Ej, dlaczego tu pisze plus 18, jak ja to noszę? A, dobra, nieważne. W każdym razie ta kusza jest nawet lepsza od naszej. No, coś tam, coś tam. Ale już mam wsadzone rzeczy. No, nie takie znowu złe. Ale ja nie wierzę, że ja chodziłem z tym samym łukiem przez cały czas. O ja. Dobra, nieważne. Idziemy dalej. Tabliczka. Burdel w mrocznym lesie jest już otwarty. Zapraszamy klientów. A zapraszamy, dobra. Jeszcze ciach. Przebierzmy się jakoś fajnie może. Czy nie? To w ogóle jakieś fajne stroje. Ej, tam zostajemy w naszym, mam tu gdzieś. Burdel w mrocznym lesie. To znaczy dom publiczny.
A hero. Oh, I've long prayed someone from the guild would come and...
I wszystkie takie będą?
But I'm forgetting my manners. My name is Madame Minch. Welcome to the famous Darkwood Bordello. Please, walk with me.
<laughs>
As you can see, the bordello is a haven of calm and pleasure in a perilous world.
Burdello!
Weapons and spells are forbidden here. Men have come here for centuries to escape their worries and responsibilities. But, well, we've got problems of our own. Mr. Grope, the current owner, he's what you might call a cruel, sadistic, self-absorbed despot. He treats the girls like slaves, little better than animals. Most of them have nowhere else to go, of course. If only we could find the bordello deeds. But I'm sure you don't want to hear all this. Please, enjoy your stay.
O!
Have a pleasant visit, sir.
Dobra. Taki tam burdelos. Bogini bolesnej miłości, nie przeczytam imienia, ponieważ było zbyt zagmatwane, tak przynajmniej zdążyłem zauważyć. Bogini czułej miłości, Sylkana, coś w tym stylu, nieważne, możliwe, że źle przeczytałem. Ale chciałem sobie wyłowić to, co tu jest. Są dwie rzeczy. Już widzę następne bąbelki. Nie, chyba znowu dynia z życia rybaka nie będzie. Tylko dwa bąbelki musicie mi darować. Skoro już tu jestem, to wyłowię. A te ryby nie są tak agresywne. To nie powinno być trudne. Złapałeś coś. Właściwie nie wiem, co to będzie. O, rybka. Ryba księżycowa. Właściwie ta waga i wszystko nie ma znaczenia, bo i tak nie można ich brać na konkurs. Ogólnie można te rybki księżycowe zjeść, żeby była noc, jeśli nam potrzeba. Bo jak pamiętacie, ryby przywołują noc. Nawet jak środek dnia nagle stanie się środek nocy. Czy tam początek, nie jestem pewien, jak to działa. Aj ty rybo, poddaj się. Mam cię. Eliksir zdrowia. Ej, ale to nie było srebrnego klucza czasem? O tym się przyśniło w takim razie. Bo ja byłem pewny, że tutaj gdzieś jest srebrny klucz i tego koniecznie chciałem tu wejść. Znaczy, chodzi mi oczywiście tylko o srebrny klucz, tak.
Have a pleasant visit, sir.
Zbyt długie, no dobra. Jej ognista pasja i ogniste włosy zaczarowały więcej mężczyzn niż magia wszystkich wiedźm Albionu razem wziętych. No to chyba ta tutaj... No ta, o, ona tak samo stoi, więc to chyba nie było zbyt trudne. Hooray, jej!
Smiling ladies.
Chwila, chwila, chwila. Najpierw obejdziemy to wszystko dookoła i zobaczymy, co my tu jeszcze mamy ciekawego. I są tutaj drzwi. Drzwi, które nas pewnie obrażą za chwilę.
It's a hard life being a stone dwarf.
Nie, jednak nie.
You know when I last had a physical relationship? No? Try never.
<laughs> Drzwi. <laughs>
So I've decided to live vicariously. Now I only open to men of the world, and I'm afraid you haven't even left the house yet. Come back when you're a real stud.
Wróć, jak będziesz ogierem, oh yeah, bitches. O, faktycznie ten strój taki. Nie, dobra. Tam zostajemy w naszej zbroi.
Someone told me he's royalty.
I te na zielono to są, zdaje się, dziewczynki. Mam tutaj taką. Cześć.
Well, hello there, hero. My name is Amelia, and I think all I need is the chance to show...
Nie, na razie nie.
Well,
Poczekaj, najpierw się wgryziemy nieco w historię burdelu.
Come on, up the pace. Money, money, money. Get 'em in and out, quick.
Mhm. To jest, zdaje się, najtańsza pani.
Hello, love. I'm Polly. Used to call me Pretty Polly, and now it's just Polly. A wild ride with me will only cost you 50 gold.
Już przełączam tą żałosną scenę.
Yourself, governor.
Ja wziąłem nie. Dobra, już myślałem, że wziąłem tak. Ja nie chcę, naprawdę. Nie będę tej pani męczył. Cześć.
Ready to help?
Dzisiaj można zajść coś kupić, coś, co mnie bardzo interesuje. Tak, dokładnie to. Co tu masz jeszcze? Piwo. No dobra, to się nam przyda, ale za chwilę. Jeszcze chwilę.
Some scallywags trade between the shops to earn themselves.
<laughs> Nie wiem właściwie, czy wam zaprezentować to wszystko, czy YouTube mi pozwoli nawet na takie dźwięki.
No dawdling. You won't make any money standing up.
Do wyboru do koloru tutaj jest.
Dove.
Którą by panią sobie życzyli? Może pani? A może pani? W sumie ta pani jest najtańsza. Znaczy prawie, oprócz tamtej, tam 3 mniejsze. I jest nawet. Ta się w ogóle zakochała, może pójdzie bez kasy nawet.
Two words. Wedding ring.
Przez wąsy mocy. Dobra, tam zaprezentuję wam, na czym to polega tak mniej
Push those bras.
Hello again, you.
więcej.
I'm a very warm and Giving person, you know.
Tak? To chodź.
Don't worry. You'll see I'm worth every one of those 100 gold pieces.
I w ten oto sposób rozpoczynamy taką scenę, której sceny nawet nie będziemy widzieć.
All paid up, I hope. We'll go ahead then. We've only got one bed, you know.
Pozwolę wam się wsłuchać.
Hero. Oh, that feels good. Again, again! You look like you enjoyed that. Anytime you want a second taste, come and find me. I thought of nothing but you.
O ja. Tak, bez wejścia tutaj z jakąś panią nie moglibyśmy po prostu wejść, bo nas by strażnik wyrzucał stąd przez cały czas. A w ten oto sposób możemy zdobyć to. Ruda peruka. Ojej, zło dostałem. Och, jakie straszne. Tych szafek nie możemy przeszukiwać. Teraz już nas nie wyrzuci, bo już nas zna. Cześć, stary.
You look a little exhausted after that, sir. <laughs>
<laughs> Co za koleś. Chcecie każdą?
Polly, I've told you not to scare the customers.
Chcecie? Pewnie chcecie, co? Nie, Poli, nie. Dobra, pozwalam.
Welcome, hero. I am Lucretia.
Lukrecja. No chodź, dobra. Ej, YouTube mnie zlinczuje za to.
If you are looking for something a little more exotic, do I see a flicker of an...
No to chodź.
You made the right decision. I just hope you can keep up with... That's the way. Over there. That's it, hero. I have never serviced a hero before. It was interesting.
No, ona nie była zbyt, jak to się nazywa? Wybuchowa. Zbyt taka impulsywna jak tamta. Jakoś tamta mi się bardziej podoba. Mimo wszystko. Dobra, to teraz trochę stylu BDW, czy jak tam się nazywało.
Me, Mistress Hedwig, you little puny man. Do what Hedwig say.
Hardstyle będzie, yeah, motherfucker.
But first, you pay Hedwig 2,000 gold.
Dobra, zapłacę, tak, masz 2000, bierzesz to.
This way, puny worm.
Robaczku, okej, skarbunku. Nie, no bez przesady.
Yes, better. On knees now. Me want to see your bag.
Jaki on ma akcent w ogóle?
Yes, better.
Przepraszam, nie miałem się odzywać.
Hedwig pleased with puny man. <laughs> This is good thing.
Jakie poszanowanie dla własnej osoby. Dobra, zostały nam jeszcze chyba dwie.
Very good.
You Know what? I really reckon he's the man.
Dobra. Pójdę z Poli, ale tylko dla
I will marry him.
Hello again.
śmiechu, naprawdę.
Looking
Normalnie nie chciałbym tego. Masz tu 50.
Come along with me then, love.
O Boże.
Don't be scared.
Nie chcę. Nie, dobrze, nic nie ma widać, naprawdę.
Ow! What's you doing?
<laughs>
Oh, go gentle, lad. Not as flexible as I used to be. Oh, that's better. Oh, yes, sir. Polly's still got it. Right, love?
Dlaczego nasz bohater zawsze wygląda tak samo? Dobrze, że najlepsze na koniec zostawiłem, więc... Gdzie jest... Znaczy najlepsze i tak jest to za stówę, ale to nic.
Well met, sir.
A ta jest też w sumie fajna.
I am Lady Sophia. I am here to entertain our more upmarket clients.
Może nawet lepsza. Ekskluzywnych.
I am not inexpensive, but you will find me most uncommon.
No to chodź, za tysiaka.
You'll be treated like a hero deserves to be. Come this way, sir.
Dużo dzisiaj wydam, a nasz bohater w ogóle energiczny jest.
That's good. Ooh, so this is what a hero feels like. Take me with you. You're not like the usual riffraff we get in here. You may see me again.
Możesz przyjść do mnie ponownie. A teraz ubierzmy się jakoś. Nie musi być porządnie ubrany. Na razie zobaczymy, może nie bandyty. No to jest taki fajny strój, a ten jest fajny. Na razie tak się ubiorę. Bo i tak mnie rozbiorą, na pewno. Wszyscy mnie rozbierają, nie wiem, o co chodzi. <laughs> Taki żart. Zobaczmy, co powiedzą drzwi. Jeszcze powiedzą, że nie mogę wejść. Założyć się mogę o to. Drzwi, cześć.
You're getting a reputation as quite, but you haven't yet plumbed the depths of debauchery and depravity I require. Keep trying.
Dobra. To co? Teraz musimy poszaleć z jakąś panią. Nie wiem, czy to jest jakaś fabuła, ale ona mi tu zamknie burdel. Ponieważ jestem dobrym bohaterem, więc... <clears throat> To znaczy dom publiczny, oczywiście, ja zachowuję powagę w tym filmie. <laughs> Co tu, co, do czego to doszło? Dobra, to może na zmianę będę, aż mi się znudzi.
I knew you'd be back after last time. Fancy another?
Tak, poproszę. Jeszcze raz poproszę.
Don't worry. This time.
Ale ze ogier, jeszcze raz.
Worry.
Jeszcze raz. Tak.
Do anymore.
No to może teraz ty, skarbie. No chodź na górę.
You'll be treated like a
Zapraszam panią jeszcze raz.
You'll be treated like a hero deserves.
Puh, ciekawe, czy to drzwiom wystarczy. Miejmy nadzieję, że tak. Nasz bohater będzie wykończony. No ile on już razy w jeden dzień, no. Ale tam w końcu to bohater. Ubierz się jakoś. Nie wiem, czy mnie jeszcze nie rozbiorą, więc na razie ubieram ze skóry, bo taka metalówka się trochę długo ubiera.
I'm not seeing This is a business, ladies.
Mam na godzinę. Znaczy one mają to na godzinę, więc lepiej, żebym się szybko ubierał. Znaczy rozbierał. Drzwi, co tam?
Well, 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 I only
O ty drzwi. A nie, już dobrze. A ja przewijałem. No dobra, nieważne. Coś tam mówiły, coś tam powiedziały. Drzwi są otwarte, wchodzimy. Jakaś kraina fajna. Mogę się stąd oddalić tak trochę, zobaczyć, co tu jest. Dobra, kraina nie jest duża. Tu jest tylko jedna skrzynka, którą możemy otworzyć. Kapelusz Alfonsa. Tak jest. No, kapeluszu, chodź tu. Uuu. Takie tam. Takie tam, takie tam. Ale ważne jest za co to jest nagroda. Może właśnie pokażę, co zyskałem przez to. Tak, możecie sobie obejrzeć, ile mam już czasu gry. Wiem, że trochę gram bez was, ale nic ważnego nie robię w tym czasie. Gdzie to jest? A bla bla bla, bla bla bla, coś tam, coś tam, zabity, coś tam. Romanse, misje, ominąłem to? Nie no. Walka, romans. Jest. Seksualność, hetero, no to wiadomo, no. Aha, to nie na mnie pisze. Po prostu chyba musieliśmy dobić do 10. O, ludzie się, którzy się z tym zakochali. Albo tamta dziewczyna, albo jakaś wcześniej. Nie wiem, nie wiem. I chyba musieliśmy wystarczy dobić 10 dziewczyn. Dobić 10 dziewczyn. Tak, żeby tu wejść. Możliwe, że mniej, ale na pewno 10 wystarczy, bo ja weszłem. Myślę, że na koniec gry o tym całe przeczytamy tak trochę bardziej. A teraz wychodzimy. I nareszcie zajmiemy się fabułą tego miejsca, ponieważ mimo wszystko jest tu jakaś misja oprócz tych drzwi.
Smiling ladies, entertainers, remember.
Co tam? Kto mi tu przeszkadza w nagraniu i coś mówi, kiedy ja mówię? Proszę pana, czemu pan mówi, kiedy ja mówię?
Have a nice visit. You're all so thrilled.
Z kim zacząłem rozmawiać, bo już nie wiem.
Oh, welcome, valued customer.
Z tobą, dobra.
The name's Grope, and these here ladies belong to me.
Tak?
We are the finest entertainers in all Albion.
And cater to a wide variety.
Aha, tak mówisz.
<laughs> So long as you got the gold, you can sample as many wares as you like. And if any of them cause trouble, you be sure to let me know. One last thing. Watch out for old Madame over there. She's after the deeds to this place, and she'll... Oh, her massive red hair used to drive me wild when she was younger. But she's got all the sex appeal of a dead pig these days. So instead of making me spill my secrets in the bed, she's been trying to get me drunk. I nearly fell for it once, but she won't catch me again. I'm the boss, and that's the way it stays. But listen to me prattling on. <laughs> These are my...
Czemu on mi to wszystko mówi? Co za koleś? A pani mi coś powie jeszcze ciekawego?
And you are... <gasps> It's you! Oh, my eyesight isn't what it used to be. I can't recognize...
Aha. Ona tam już ślepa, bo stara i w ogóle. Dobra, ale możemy tego gościa upić. Piwo kupujemy oczywiście tutaj.
Ready to help?
Jest go tutaj sporo, 50 takich to sporo. Nie wiem, po co to kupuję, ale co mi tam, mam za dużo pieniędzy. Co jeszcze? Zapomniałem coś powiedzieć. Nie próbujcie handlować u tego browarnika, bo on ma straszne ceny, naprawdę. Nie próbujcie, tu się tylko traci pieniądze. W ogóle starajcie się nawet tutaj nie kupować, bo później będzie ciężko zrobić tą stratę.
Prices vary from place to place, you know.
Naprawdę dużo bierze.
Come on, up the pace. Money, money, money.
Kupisz 15 mikstur i 1000, no bez przesady.
Get 'em in and out quick.
A teraz tak, coś bardzo ważnego. Tą misję można wykonać na dwa sposoby. Pierwszy sposób?
Golly, yeah.
Uchlanie go, to co zaraz zrobię. A drugi sposób, do którego mnie nie zmusicie, to przebranie się za dziewczynę. Nie zmusicie mnie. Nie ma tutaj żadnego przycisku, który by zaraz wam pokazał. Kliknij mnie, a zobaczysz ukryty film, który coś tam, coś tam przyzwie, który pokaże, jak przebieram się w dziewczynę.
Thrilled to see
No, w każdym razie takiego przycisku na pewno nie ma na ekranie. Nie szukajcie go. No przecież, że go nie ma.
No,
On tam jest, szybko, znajdźcie go! Ej, dobra, nic nie mówiłem. Dobra, to teraz tak. To cóż, upijamy go.
It's truly.
F2.
Ah, lovely ice.
A, jeszcze coś, zapiszę grę. No tak bez powodu, nie tam. O, tak, może też moje zapisy. Tam prowadzę jakiś tam inwencyjny system, tam po kolejności tych zapisów, ale nie ma to żadnego znaczenia w tym momencie. Ej, co ty robisz? Dobra, spokojnie.
What a hero he is. You think
Cicho. Ej, co on powiedział?
Golly, yeah. Worshipped by all.
any of my girl?
Nie, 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 to drugie, to z kapeluszem.
So.
Dobra, nie, dobra, nieważne, trzymaj.
Ah, another beer.
Następne. Tego właśnie było trzeba.
Just what I...
Dobra, dalej.
Another beer. That's the stuff.
<laughs>
Jolly good.
Trzymaj jeszcze.
Oh, how many is this? 4? I haven't felt this good in years.
Naprawdę ciebie ciężko upić, tak, tak, bo po prostu ci podawać piwo, tak.
You are the best customer I have ever had, sir.
<laughs> Sir. Jeszcze? Które to już szóste, piąte, sześć, dobrze, on liczy.
Mighty apple, I don't feel too well. I think I'm heading upstairs for a nap, my good sir.
A my idziemy za nim, tak bez powodu. Jak ja wyglądam?
Oh, it's you, boss. Everything all right?
I
Czka.
think I've had a few too many.
Better get you to bed. Sleep it off. Can you manage him, hero?
Dasz sobie z nimi radę, bohaterze?
All right then, in you go.
You can steal the bordello from under my nose, do? Well, you won't get far without the deeds. Oh, and I've got those in the safe place.
<laughs>
Oh, no one will think of looking for them there. <laughs> I'm under the old tree down by the lake. <laughs> Oh, my head. Must have drunk me a whole keg of ale. I just hope I wasn't talking in my sleep again.
Nie no, co ty?
Push those bras up.
Wcale nie powiedziałeś, że skarb jest zakopany przy jeziorze.
Mine.
I wcale go nie pójdę zaraz wykopać. Ja wcale tam nie biegnę.
Greatness.
Skarb, akt własności.
You have yourself.
Tak, tu jest trochę rozkopane. To musi być tu. Ciach. Skarb jest nasz. Dowód własności burdelu. Dowód własności, mówisz?
Wow! A leader amongst men.
Komu to pokazać? Tobie?
Hello there.
You've got the deeds. Does that mean we're finally rid of old Grope? Oh, this is wonderful.
What? Huh? How did you find it? It was perfectly hidden. This place meant everything to me, and now you've ruined it. Why, if you weren't quite such an imposing hero, I'd show you a thing or two. Well, I hope it rots and drops off.
Well, I suppose that makes you the new proprietor then.
Golly, yes.
Jestem nowym właścicielem.
I say.
A co z tym związane?
Hello, sir. I've been speaking with the girls and, well, we've had enough of this life. And now that old Grope, I know it's a lot to ask, but perhaps you would consider turning this house.
No tak, jestem dobrym bohaterem.
Are you sure, sir? Once they've tasted freedom, my girls will never want to go back to being prostitutes.
Tak. I'm sure. Jesteś pewien? To jest taka bardzo ważna decyzja. No,
Oh, oh my, oh, oh!
w sumie jest ważna.
Girls, you don't have to work anymore. You're free!
I załatwione 100 sławy, 70 punktów dobra, coś tam, coś. Czemu mam rozdawać wszystkim piwo? Co to jest? Jakiś nowy skill? Piwodajca? The fuck? <laughs> To nie jest normalne. Dobra, spoko. Przestań to rozdawać ludziom. No nie, to już ze mną zostanie do końca życia. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć!